Ile białka powinieneś spożywać każdego dnia? Słuchając trenujących znajomych, oglądając różnych youtuberów czy czytając wątpliwej jakości artykuły, możesz się naprawdę pogubić w tym, jaka ilość będzie najlepsza. Dlatego dzisiaj pokażemy Ci na podstawie faktów, jaka ilość jest konieczna ze zdrowotnego punktu widzenia, ile białka będzie optymalne na redukcji, a ile na masie, ile powinieneś jeść białka trenując siłowo, a ile uprawiając sporty wytrzymałościowe i na koniec, ile białka możesz zjeść w jednym posiłku.
Zacznijmy od podstaw. Białka są jednym z trzech makroskładników odżywczych obok węglowodanów i tłuszczów. Są niezwykle istotne dla naszego organizmu, pełniąc wiele funkcji takich jak budowa i naprawa tkanek, produkcja enzymów i hormonów oraz dostarczanie energii. Są konieczne do tego, żebyśmy po prostu mogli zdrowo funkcjonować, ale przede wszystkim do tego, żeby móc robić formę. Zalecana ilość białka przez WHO, czyli Światową Organizację Zdrowia, to 0,8 gramów na kilogram masy ciała. To taka ilość, która powinna spożywać każda nietrenująca osoba każdego dnia, żeby po prostu w miarę zdrowo funkcjonować. Dla gościa ważącego 80 kg wychodzi około 64 gramów białka. Nie będzie to trudne do osiągnięcia. Taki standardowy posiłek obiadowy zawierający porcję około 200-250 gramów mięsa. W zależności od tego, jakie to mięso i jakie dodatki zjemy, będzie to już około 40 do 45 gramów białka. A to tylko jeden posiłek.
No ale co z osobami trenującymi? Wszystko zależy od tego, jaki rodzaj sportu uprawiasz i jakie masz dokładnie cele treningowe. Taki najprostszy podział, jaki możemy przyjąć, to ten ze względu na rodzaj przemian energetycznych, jakie dominują w trakcie trwania wysiłku. Dla osób uprawiających sporty siłowe, takie jak na przykład podnoszenie ciężarów, zapotrzebowanie na białko jest wyższe. Zaleca się spożywanie od 1,2 g do 2 g białka na każdy kilogram masy ciała. Dla osób uprawiających sporty wytrzymałościowe, takie jak bieganie czy pływanie, zapotrzebowanie na białko również może być nieco wyższe. Przyjmuje się, że spożycie między 1,2 a 1,6 g na kilogram masy ciała będzie odpowiednie.
Skupiając się bardziej na treningu siłowym, bo pewnie takie osoby głównie nas oglądają, przyjrzyjmy się, jakie ilości protein są zalecane w trakcie budowania masy mięśniowej czy też redukcji. Chcąc nabić dodatkowe kilogramy mięśni, musisz znajdować się w nadwyżce kalorycznej. Możemy przyjąć, że dzięki temu Twoje ciało dostaje wystarczającą ilość wszystkich mikro i makroskładników potrzebnych do funkcjonowania. Masz sporo energii z trawienia węglowodanów i tłuszczy, dlatego nie będziesz potrzebował aż tak dużo białka. Wartości, w jakie chcesz celować na masie, to od 1,6 do 2,2 g białka na kilogram masy ciała, czyli dla gościa 80 kg będzie to od 128 do 176 gramów dziennie. Natomiast jeśli celem jest redukcja tkanki tłuszczowej, to pożądane wartości będą wyższe. Dzieje się tak dlatego, że chcąc wejść w deficyt kaloryczny, obcinasz węglowodany i tłuszcze, czyli podstawowe źródła energii. Dostarczając zbyt mało kalorii niż potrzebuje organizm, będzie niestety chętniej katabolizował tkankę mięśniową.
Żeby mu temu przeciwdziałać, zwiększ ilość białka do wartości od 1,8 do 2,7 gramów na kilogram masy ciała. Ile to białka dla 80-kilogramowego chłopa? Będzie to od 144 do 216 gramów białka dziennie. To już całkiem sporo. Żeby wszystko uprościć, my zawsze rekomendujemy jako punkt wyjścia dla osoby rekreacyjnie trenującej celowanie w ilości około 2 gramów białka na kilogram masy ciała. Sprawdza się to u większości osób niezależnie od celu treningowego. No i bez przesady z takim liczeniem co do grama. Koniec końców ważne, żeby kręcić się blisko Twojego zapotrzebowania, a to czy będzie to o kilka gramów mniej czy więcej, nie zrobi dużej nam różnicy.
A ile białka powinno być w jednym posiłku? Organizm może zaabsorbować ogromne ilości białka z jednego posiłku. Jednak pytanie, ile z tego białka tak naprawdę zostanie użyte? Badania pokazują, że spożycie białka po treningu w ilości 40 gramów da lepszy efekt syntezy białek mięśniowych niż spożycie 20 gramów. Natomiast kolejne badanie pokazało wyższość 70 gramów białka nad 40 gramami. Jak widzicie, nawet badania nie są jednoznaczne. Dużo ważniejsze wydaje się to, ile białka spożywamy w ciągu dnia, niż ile zjadamy w poszczególnych posiłkach. Idealnym rozwiązaniem będzie rozłożenie całej puli białka na mniej więcej równe porcje na wszystkie posiłki, jakie spożywamy w ciągu dnia.
Jakie białko wybrać? Jeśli nie jesteś w stanie zjeść konwencjonalnych produktów odpowiedniej ilości białka, skorzystaj z odżywki białkowej. Na rynku mamy dostępnych kilka podstawowych rodzajów odżywek. Numer 1 będzie to izolat białka serwatkowego. Wchłania się najszybciej, dlatego sprawdzi się idealnie po treningu, zawiera mało laktozy. Numer 2 będzie to WPC, czyli koncentrat białka serwatkowych. Najbardziej uniwersalna odżywka, odpowiednia o każdej porze dnia i nocy. Numer 3 kazeina. Białko, które wchłonie się najwolniej i jest gęste w swojej konsystencji. Super sprawdzi się na noc. Numer 4 odżywki białkowe wegańskie. Idealne rozwiązanie dla osób niejedzących produktów odzwierzęcych.
A kiedy najlepiej będzie dorzucić odżywkę białkową? To w głównej mierze zależy od tego, kiedy w Twoim rozkładzie posiłków brakuje tego makroskładnika. Jeśli na przykład na śniadanie lubisz zjeść kanapki i standardowy posiłek będzie oferował zbyt małą ilość białka, to będzie właśnie dla Ciebie idealna pora, żeby dorzucić do tego wszystkiego odżywkę białkową. Dobrym momentem może być też pora zaraz po treningu. Wtedy odpowiednia ilość białka może nasilić proces syntezy tkanki mięśniowej. Zapytasz pewnie, jaka to jest odpowiednia ilość. Taka, która dostarczy Ci odpowiednią ilość leucyny, czyli kluczowego aminokwasu, którego niedobór najczęściej ogranicza budowanie mięśni. Według dostępnych danych ilość leucyny od 0,7 do 3 gramów powinna wystarczyć, ale za taki złoty środek uznaje się 2,4 grama na posiłek, żeby MPS, czyli synteza białek mięśniowych, była najwyższa. Taką ilość znajdziesz na przykład w 20 gramach izolatu białka serwatkowego. Dużo mniejsze ilości leucyny znajdują się natomiast w białkach roślinnych. Stąd też, jeśli masz możliwość, lepiej wybierać białka serwatkowe.
Okej, to już tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, jaka ilość białka sprawdza się w waszym przypadku, a my widzimy się w kolejnym epizodzie na kanale OstroVit Nutrition.